Jesteście gotowi? Tak jest, kapitanie! Nie słyszałem! Tak jest, kapitanie! Dzisiaj kolejna moja chujowa creepypasta, tym razem z roku 2014. Jedziemy, Hero 108. O ile sam pomysł na tą creepypastę był dobry i bazowałem go na swoim śnie, nie pytajcie, to wyszło źle. Czytamy. Ta opowieść ma wam coś uświadomić. Co, że murzy do reptilianie rządzą rządem Azerbejdżanu? To nie jest jakaś historia o duchu, zombie czy innym straszoku klasy B, który cię zje, jak to przeczytasz. Napiszę to, co pamiętam. Postanowiłem, że znajdę sobie robotę. Brawo! Trafiłem do studia animowanego Cartoon Network jako stażysta. <coughs> Samobójstwo z kalmara. <coughs> Sprzątałem, a czasem pomagałem przy polskich wersjach kreskówek. To powiedz tym ciulom! A nie, to nie Nickelodeon, to nie Nickelodeon. Spokojnie, ja poczekam na ten odcinek za Lopex. Ale cierpliwość mi się już kończy! Do wydania miał niedługo trafić nowy sezon Hero 108 pod tytułem Hero 108 Bohaterowie Atmosu.
Nie wciskaj mi tu, mały, ciemnoty.
<laughs> Pierdolone Stormhouse. Mój szef dał mi zarys fabuły. Postacie mogą zmieniać się w atmoskie wersje za pomocą kryształu Atmos, na przykład Liu Kang Atmos Kang. Kurwa co? Jakieś super Saiyany? Ci się od Dragon Balla was pozwą. I będzie. Nie. To nie jest spiskowa teoria. Tak. Pozwaliśmy Cartoon Network. Puścili mi i mojemu koledze pierwszy odcinek. Nazywał się Kałamarnica. <coughs> Wielki parowóz, o kurwa, wielki parowóz, jechał w stronę bazy Hero 108. Zatrzymał się. Wysiedli z niego bohaterowie oddziału 1 i oddziału 2. Akcja przeniosła się do wody, zbliżenie na rybę. Małą różową rybkę. Nagle coś świsnęło i ryba została rozcięta na kawałki. Było widać krew! Nie byłem przestraszony, w wielu nowoczesnych kreskówkach widać krew. W jakich? Podaj jedną kreskówkę, gdzie dali krew, do której się nie przypierdolili rodzice, że tak dziecku, tak z krwią, tak z przekleństwami. Do zwłok ryby podpłynęła zielona, bardzo chibi kałamarnica. Co? Jako że w tej kreskówce zwierzęta mówią, spytała się głosem małej dziewczynki. Rybko, nic ci nie jest. Wtedy coś odpowiedziało, coś jej jest. Kamera ujawniła przerażające stworzenie podobne do planktona z SpongeBob. <laughs> Przerażające stworzenie podobne do planktona ze SpongeBoba. Kurwa, plankton ze SpongeBoba nie jest przerażający. Kurwa, co? SpongeBoba kanciastoportego, kurwa. Wiecie, co jest naprawdę straszne? To!
Majo, majo.
Majo, majo?
Majo, majo.
Maja, Maja.
Maja, Maja!
Majonez Mosso.
Był duży, wielkości hardego susa. O kurwa. <laughs> Był duży. Na oko jego oko było niebieskie. Na oko jego oko było niebieskie, pierdolone. Jestem raperem, więc będę jechał po wszystkim, co mi się nie podoba. Miał pas z amunicją oraz nóż. No, jaka kreskówka, taki Clayton. Podskoczył do kałamarnicy i dał jej, potocznie mówiąc, kosę w macki. Poleciało trochę krwi i atramentu. Mój kolega krzyknął! Przecież to jest kurwa dla dzieci! A skąd wiesz, że to dla dzieci? Może to coś w stylu pewnego sezonu, pewnej kreskówki? <laughs> Dobra, nieważne. Kapitan Małpicki. Kapitan Małpicki. Ja tej postaci nie wymyśliłem, a szkoda. Podszedł do morza i zobaczył, że ta istota morduje kałamarnicę. Przestraszył się i wezwał oddział 1. Ci przybyli i zobaczyli, jak potwór rozcina jej maskę i wysysa soki. To było chore. Nie, to Bear Grylls po prostu. Chciałem wyłączyć odtwarzacz, ale kolega powiedział, że mogą nas wylać. Tak, wylać za wyłączenie odcinka. Tak przy księdzu?
Jak śmiesz! Tak przy księdzu Karolu?
Ale sam zasłonił oczy, bo ma słabe nerwy. Co on, kurwa, Phantom Strider? Że się kurwa brzydzi kreskówek? Uchylił jeden palec, grzebalec. Zobaczył potwora oblewającego się krwią i trochę mu się ulało. To jest na pewno Phantom Strider. Pobiegłem po torebkę i mu ją dałem. Bohaterowie i Małpicki patrzyli w przerażeniu na to, jak potwór wyjmuje wielki skalpel i rozcina kałamarnicy torbę. Ta płakała i krzyczała. Z torby wylało się mnóstwo krwi, atramentu i zielonej substancji, kurwa! Hannibal Holocaust! Jako że akcja działa się pod wodą, wszystko to spływało ku górze. Stworzenie zaczęło gmerać we wnętrznościach kałamarnicy. Wyjęło kilka organów, po czym zaczęło je macać. Odcinek się skończył. Stary, widziałeś to, co ja? Spytałem kolegi. Muszę pogadać z szefem, odpowiedział. Czy to jakiś chory żart? Nie wiem, kurde! Wiesz, mogliby nas wylać, jakbyśmy to opublikowali w internecie. No tak przy księdzu?
Tak przy księdzu Karolu?
Walić to! Wyśledzą tego parchatego gnoja, który zrobił nam ten żart! Ej, weź się uspokój. Wal się! Idę za tym na policję! <laughs> Wykrzyknik! I wyszedł, trzaskając drzwiami. Spojrzałem na swoje ręce, były blade. Może sobie nitki zawiązałeś, ci krew przestała dopływać. Następnego dnia do budynku przyjechał radiowóz. Policjanci obejrzeli kreskówkę. Policjanci obejrzeli kreskówkę. I powiedzieli mi, że to nie jest poważny powód, aby ich wzywać. O kurwa. Ja pierdolę. Inteligentni policjanci. Świetnie.
Wtedy mój kolega wkurzył się i znowu wyszedł. Wylali mnie i kolegę za robienie sobie głupich żartów, szef nawet nie widział tego filmu. Pomimo tego, że nikt nie widział tego poza policjantami, mną i moim kumplem, to wiem, że to istnieje. Nie wiem, ja tam sobie jak zamykam oczy, to widzę, jak mnie całują grube antro dziewczyny i kurwa to istnieje, rozumiecie? Dla mnie przynajmniej. Cóż, zebrałem parę informacji o tym, co zrobili z tą sprawą. Skąd, skoro ty i tylko kolega twój zjebaniutki i twoje policjanty to widziały? Skąd? Skąd? Szef, bojąc się linczu, usunął sezon z tym przeklętym Atmos. W ogóle sugerowanie, że Cartoon Network Polska ma jakąkolwiek moc. Wyjaśnił to takimi słowami. Przepraszamy za brak tego sezonu, ale musieliśmy go usunąć z przyczyn niezależnych od nas. Zamaskowali po tym sezonie wszystkie ślady. Wycięli z odcinka Gigant z brązu wszelkie sceny i kwestie sugerujące następny sezon. Ale ja widziałem ten odcinek zaraz przed tym przekleństwem zwanym Kałamarnica. Przekleństwo! Tam jest przekleństwo! Wyłącz to! Przekleństwo tam jest! I jeszcze coś. To nie jest śmieszne. Jest śmieszne. Nie wiem, co mam robić. Tak czy siak znalazłem na torrentach fragment tego odcinka i skopiowałem na swój twardy dysk. To jedyny dowód. Dobrze by było, gdyby jedynym śladem po tym odcinku byłby ten oto tekst. Pa! Na chuj miłosierny. Co ja myślałem, jak to robiłem? To momentami wygląda jak jakaś trollpasta. Kuźwa. Od czytania tego czegoś już wolałbym, żeby mi, kurwa, wąwóz Polaków z kampanii wrześniowej wjechał, kurwa, samochodem PZINZ do cewki moczowej, naprawdę. Ach. Co to jest? Tutaj w ogóle nie ma suspensu, w ogóle nie ma żadnego takiej chorej menażerii, która się bawi twoim umysłem. Tutaj nie ma żadnych pomysłów, to jest zero, to jest po prostu, to nie jest creepypasta, to jest nic. Naprawdę, ludzie. A, szkoda gadać. To jest obraza dla creepypast. To jest gorsze od Pózno, naprawdę, ludzie. Pózno to przynajmniej jest takie chujowe, że aż dobre. Ja widzę, ja te wyświetlenia widzę, ile to kuźwa ma. I proszę was, przestańcie, oglądajcie też moje inne filmy, dobra? Bo już mnie to denerwować zaczyna, że tylko to oglądacie, a moich innych filmów nie. Ale kuźwa, ludzie. Pózno jest przynajmniej takie chujowe, że aż śmieszne. A to jest takie chujowe, że aż żałosne. Naprawdę. Dość. Koniec. Koniec!